Jeszcze dziś na Discovery World. O 15:00 Urke Nachalnik. Niezwykła postać Icka Farbarowicza. O 16:00 największe w historii bitwy pancerne. A o 17:00 Everest przekraczając granice, czyli nierówna walka człowieka z majestatem gór.
Moje klientki często sięgają po tabletki na skórę, włosy i paznokcie, jednak nadal nie są zadowolone z efektów. Polecam nowy Capivit Total Action. Ma unikalną technologię Liquid Fusion. Capivit Total Action dostarcza 3 razy więcej składników aktywnych i zapewnia ich optymalne wchłanianie przez komórki. Skóra jest bardziej jędrna i gładka, włosy pełne blasku, a paznokcie mocniejsze. Moim zdaniem naprawdę nic nie działa lepiej.
Nowy Capivit Total Action. Optymalne wchłanianie składników aktywnych.
Rzadko wychodzi smaczny.
Trudno dobrać przyprawy.
Zwykle jest za blady.
Barszcz czerwony? Mój zawsze jest doskonały. Tylko ekspresowy barszcz czerwony Winiary ma piękny kolor, wyrazisty smak i przyprawy tak dobrane, że nie trzeba już doprawiać. Ej, najpierw spróbuj.
Doskonały.
To widać.
Ekspresowy barszcz czerwony Winiary. Po prostu doskonały. Ten i inne produkty Winiary biorą udział w promocji Kochanie przez gotowanie.
Teraz w Orange wystarczą drobne. W ofercie Orange Free cena netbooka HP 210 mini spadła do złotówki. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Kiedy boli mnie gardło, czuję, jakbym miała tam gwoździe. Przetestowałam wiele leków i Cholinex to był strzał w dziesiątkę. Już po jednej pastylce czuję różnicę.
Cholinex działa jak leczniczy balsam. Otula gardło, usuwa ból i stan zapalny.
Cholinex działa na mnie najlepiej i nie przepłacam.
Z dużym opakowaniem oszczędzasz do 25%, a na ostry ból weź silny lek Cholisept Intense. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Bycie mamą to najważniejsza moja życiowa rola. Chorowanie jest w moim domu jak sztafeta. Dzieci zarażają się od siebie, później ja choruję. Choroba to dla mnie naprawdę duży problem. Wtedy sięgam po Rutinoscorbin. Dawała mi go moja mama, teraz ja daję go moim dzieciom. Sama go przyjmuję, gdy czuję się niewyraźnie. Kiedy koleżanka mnie pyta, co ma podać swoim dzieciom, polecam jej Rutinoscorbin.
Rutinoscorbin. Największe zaufanie wśród mam. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. A teraz nowość. Rutino Active rozgrzewanie z ekstraktem z lipy. Kiedy jest Ci zimno i czujesz się niewyraźnie, weź Rutino Active rozgrzewanie, który rozgrzeje Cię i sprawi, że już po krótkiej chwili poczujesz się dużo lepiej. Rutino Active rozgrzewanie. Suplement diety.
Najpotężniejsze stworzenia, jakie żyły na Ziemi. Groźne, dzikie i skazane na zagładę. Jak wyglądało ich życie? Kim byli ich najwięksi wrogowie? Dlaczego nie przetrwały do naszych czasów? Dowiedz się o nich wszystkiego w cyklu programów Niedziela z dinozaurami. Dziś o 14:00 tylko na Discovery World. Trasa z Alaski do południowej Argentyny. Ponad 20 tysięcy kilometrów. 12 krajów. Na rowerze. W pojedynkę. Czy Markowi uda się zrealizować szalone marzenie? Dwa kółka, dwie Ameryki. We wtorek o 18:30 tylko na Discovery World.
Inżynieria ekstremalna.
Poznaj magiczny świat cyrku od kulis. Zajrzyj tam, gdzie skrywane są najgłębsze tajemnice świata iluzji. Weź udział w żmudnych przygotowaniach do wielkiego spektaklu i wraz z cyrkowcami poczuj dreszcz niesamowitych emocji, kiedy przedstawienie czas zacząć. Kulisy cyrku. Premiera w piątek 4 lutego tylko na Discovery World.
Kiedy boli mnie gardło, czuję, jakbym miała tam gwoździe. Przetestowałam wiele leków i Cholinex to był strzał w dziesiątkę. Już po jednej pastylce czuję różnicę.
Cholinex działa jak leczniczy balsam. Otula gardło, usuwa ból i stan zapalny.
Cholinex działa na mnie najlepiej i nie przepłacam.
Z dużym opakowaniem oszczędzasz do 25%, a na ostry ból weź silny lek Cholisept Intense. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Moje klientki często sięgają po tabletki na skórę, włosy i paznokcie, jednak nadal nie są zadowolone z efektów. Polecam nowy Capivit Total Action. Ma unikalną technologię Liquid Fusion. Capivit Total Action dostarcza 3 razy więcej składników aktywnych i zapewnia ich optymalne wchłanianie przez komórki. Skóra jest bardziej jędrna i gładka, włosy pełne blasku, a paznokcie mocniejsze. Moim zdaniem naprawdę nic nie działa lepiej.
Nowy Capivit Total Action. Optymalne wchłanianie składników aktywnych.
Chronię cię od pierwszych chwil, kiedy jesteś ze mną. I zawsze będę cię chronić. Gdy karmiłam piersią, to mój pokarm dawał ci naturalną ochronę. Teraz pomaga mi w tym mleko Nan Pro 2. Jedyne mleko, które zawiera ochronne bakterie Bifidus BL, takie jak w mleku mamy. Nan Pro 2 od Nestle.
Przepraszam, czy pani pasta jest skuteczna?
Oczywiście.
Zróbmy szybki test.
No dobrze.
Tutaj widać duże nagromadzenie bakterii w jamie ustnej.
Słowo daję. Myłam zęby dziś rano.
Ale nie nową Colgate Total.
Tylko Colgate Total zapewnia ochronę non-stop przeciwko bakteriom dla zdrowia jamy ustnej.
Proszę wypróbować i wrócić jutro. Witam ponownie. Wypróbował pani Colgate Total?
Proszę sprawdzić.
Proszę spojrzeć.
Wow.
Moja jama ustna zdrowsza w ciągu nocy?
Niesamowite.
Nowa Colgate Total. Zdrowa jama ustna dzięki ochronie non-stop. Colgate.
Uwielbiasz brzuszek swojego maleństwa. Pasją Gerber jest dbanie o jego zdrowe żywienie. Wkładamy całe nasze doświadczenie, serce i troskę, abyś miała pewność, że brzuszek twojego maleństwa będzie zawsze radosny. Dbamy o jego zdrowie już od pierwszych chwil życia. Gerber. Naszą pasją są dzieci.
Najpotężniejsze stworzenia, jakie żyły na Ziemi. Groźne, dzikie i skazane na zagładę. Jak wyglądało ich życie? Kim byli ich najwięksi wrogowie? Dlaczego nie przetrwały do naszych czasów? Dowiedz się o nich wszystkiego w cyklu programów Niedziela z dinozaurami. Dziś o 14:00 tylko na Discovery World. Piękna, zabójcza i śmiertelnie dokładna. Broń przyszłości. Jutro o 20:30 tylko na Discovery World.
Inżynieria ekstremalna.
Najpotężniejsze stworzenia, jakie żyły na Ziemi. Groźne, dzikie i skazane na zagładę. Jak wyglądało ich życie? Kim byli ich najwięksi wrogowie? Dlaczego nie przetrwały do naszych czasów? Dowiedz się o nich wszystkiego w cyklu programów Niedziela z dinozaurami. Dziś o 14:00 tylko na Discovery World.
Teraz w Orange wystarczą drobne, bo mnóstwo atrakcyjnych smartfonów z masą użytecznych aplikacji znajdziesz już za złotówkę w taryfach Delfin, Pelikan i Pantera w Orange. Wybierz swój wymarzony telefon. Samsung Galaxy S, Sony Ericsson Xperia X10 lub Nokia C6. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Pizza Ristorante. Bogactwo wyśmienitych dodatków na pysznym, chrupiącym cieście. Pizza Ristorante. Poczuj się jak w prawdziwej włoskiej pizzerii. Gdziekolwiek jesteś, Ristorante smakuje zawsze jak we włoskiej pizzerii.
Już jutro z Rzeczpospolitą płyta Fotografia, czar portretu i urok krajobrazu. Praktyczny kurs dla fotoamatorów. A we wtorek Photoshop, fotomontaże i efekty. Kurs z filmami instruktażowymi. Płyty już jutro i pojutrze tylko z Rzeczpospolitą.
Tradycyjnie mam już dość. Tyle płacę za samo OC, ale łatwo to zmienić. W AXA Direct w cenie tradycyjnego OC dostanę OC i AC w pakiecie. Zadzwoń 19522 AXA Direct. Więcej niż standard.
Kasia potrzebuje 100% dziennej dawki magnezu. Zażywa tak zwaną podwójną dawkę, a to mniej niż 30% zalecanego dziennego spożycia. Ania potrzebuje tyle samo magnezu, co Kasia. Zażywa Blumag jedyny, czyli 100% dziennej dawki magnezu w jednej kapsułce. Minister zdrowia zwiększył zalecane dzienne spożycie magnezu do 375 mg jonów. Tylko Blumag jedyny ma tę dawkę w jednej kapsułce. Blumag. Jedyny z pełną dawką magnezu.
A ja to w tym roku będę ściągać. A ja też! Ściągamy! Ściągamy!
Teraz w noworocznej ofercie Blue Connect multimedialny notebook Samsung już za złotówkę, a w prezencie nocne ściąganie bez ograniczeń. Takie rzeczy tylko w Erze.
Poznaj magiczny świat cyrku od kulis. Zajrzyj tam, gdzie skrywane są najgłębsze tajemnice świata iluzji. Weź udział w żmudnych przygotowaniach do wielkiego spektaklu i wraz z cyrkowcami poczuj dreszcz niesamowitych emocji, kiedy przedstawienie czas zacząć. Kulisy cyrku. Premiera w piątek 4 lutego tylko na Discovery World.
Oto kobiety, które potrafią rozbroić największych twardzieli.
Kiedy wkładam kamizelkę, żarty się kończą. Ruchy, ruchy. Idziesz do więzienia. Zamknij się. Ręce do góry. Nigdy już nie spróbuję uciekać przede mną.
Policjantki. We wtorek o 21:30. Tylko w TLC.
Inżynieria ekstremalna.
Już za chwilę prehistoryczna Ameryka, czyli podróż w czasie na spotkanie dinozaurów tam, gdzie dzisiaj stoją drapacze chmur.
Wersja polska, Studio Company. Tekst Krzysztof Jakub Słoniewski. Czytał Andrzej Gajda.
Zostańcie z Discovery World.
Piękna, zabójcza i śmiertelnie dokładna. Broń przyszłości. Jutro o 20:30 tylko na Discovery World.
Wiem, jak wygląda twój dzień. Skąd wiem? Mój jest taki sam. Tyle zależy od ciebie i we wszystkim chcesz być niepokonana. Ciągle nowe wyzwania, a na wszystko tak mało czasu. I czasem coś staje na mojej drodze. Ból. On ma mnie zatrzymać? Nie. Mam Ibuprom Sprint Caps. Kapsułka z płynnym lekiem szybko się wchłania i zwalcza ból. Ja sprintem zwalczam ból. A ty?
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Uwielbiasz brzuszek swojego maleństwa. Pasją Gerber jest dbanie o jego zdrowe żywienie. Wkładamy całe nasze doświadczenie, serce i troskę, abyś miała pewność, że brzuszek twojego maleństwa będzie zawsze radosny. Dbamy o jego zdrowie już od pierwszych chwil życia. Gerber. Naszą pasją są dzieci.
Z wakacji z dzieckiem wracała zawsze jakaś taka wymięta, stłamszona, wymiętoszona.
Ja ją podziwiam. Dzieci trzeba umyć, przebrać, trzeba za nimi biegać. Mamo!
Zaleciłem aktywności fizyczne, Nordic walking, gimnastykę korekcyjną i również sporty relaksacyjno-oddechowe.
No nie wiadomo, dlaczego ona to zrobiła.
Może dlatego.
Najlepsze rodzinne wakacje w ofercie First Minute. TUI Family. Hotele z polską animacją dla dzieci.
Bo Pauli każda z łat ma inny pyszny smak. Wanilia, czekolada, orzech to deser w łaty odjazdowe.
Tylko deser Paula ma takie odjazdowe łaty. Paula doktora Oetkera. Wszystko co najlepsze z mleka.
A co to? Paula z magnesem?
Tak, teraz super magnes w opakowaniu.
Paula przyciągnęła do zabawy wszystkich swoich przyjaciół. Daj się przyciągnąć i ty. Baw się i zbierz całą kolekcję magnesów z opakowań Pauli.
Biegunka? Niezależnie od przyczyny stop.
Grypa żołądkowa? Stop.
Polacy mówią stop biegunce tylko ze Stoperanem. Już jedna dawka Stoperanu działając w jelitach zwalcza każdą biegunkę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Gotowi oddać życie za ojczyznę.
W powietrzu wymagał niesamowitej dyscypliny, odwagi, brawury, zawziętości.
Odważni i bohaterscy.
Podchodziłam do lądowania i szłam prosto na hangary.
Kontrowersyjni i znienawidzeni.
Zwracam się do was w sprawach wagi najwyższej.
Tak wiele ich różni, choć łączy jedno. Polska. Programy naszej burzliwej historii w paśmie My Polacy. W sobotę o 18:00 tylko na Discovery World.